Wszędzie rozmowa toczy się bardzo podobnie. Rozmawiamy o wszystkich najważniejszych tematach z punktu widzenia naszych rozmówców. Najczęściej to jest rzeczywiście rozmowa, a nie tylko nasze wypowiedzi, tylko są i pytania, i przedstawianie problemów przez osoby, które przychodzą na te spotkania. Rozmawiamy i o edukacji, i o prawach kobiet, i o bezpieczeństwie. To bezpieczeństwo teraz jest szczególnie ważne, ponieważ mamy takie czasy, w których wszyscy widzimy, co się dzieje w Ukrainie, widzimy, co się dzieje na linii również Moskwa, Waszyngton. Widzimy z niepokojem, patrzymy, jak się zmienia świat, dlatego to bezpieczeństwo jest dla nas kluczowe. I w tym momencie widzimy bardzo wyraźnie, jak ważne jest, żeby przekonać kobiety, żeby poszły na wybory i zagłosowały na Rafała Trzaskowskiego. Człowieka, który nie tylko jest przewidywalny w bardzo nieprzewidywalnych czasach, ale nie tylko ma doświadczenie polityczne i to zarówno związane z polityką międzynarodową, jak i zna języki. Jest człowiekiem, który wie, jak, co, czym jest w ogóle polityka międzynarodowa i możemy to porównać do jego głównego kontrkandydata, który tak naprawdę tak miesza się w niektórych wypowiedziach i jednego dnia chce rozmawiać z Putinem, drugiego dnia chce zrywać stosunki dyplomatyczne z Rosją, trzeciego dnia znowu chce je przy, przy, przywracać, że mamy poczucie, że to człowiek, który kompletnie nie ma pojęcia o tym, w jakim kierunku zmierza obecnie cała polityka międzynarodowa. Dlatego wiemy jedno, że Rafał Trzaskowski jest takim pewnym elementem, jeśli chodzi o przyszłość Polski. Mamy pewność, że jego i współpraca z rządem Donalda Tuska i kwestie związane z tym, że rzeczywiście jest człowiekiem doświadczonym i europarlamentarzystą, i byłym szefem E P P, E P P, i człowiekiem, który rzeczywiście był ministrem do spraw europejskich, człowiekiem, który wie, wie tak naprawdę, jak trzeba prowadzić politykę państwa.